Cześć, to ja Brylu i witam was w kolejnym odcinku z serii Gramy w Ghost Recon. Ze mną jest dziś Bula, który jest gdzieś w terenie,
Cześć.
i Wings, który biega koło mnie.
Siema.
No nie czekaliście na mnie. Ale wy chamy jesteście.
Na co mieliśmy czekać?
No aż nie wiem. <laughs> Dobra.
Jak to wie?
Ja jestem za tym, żebyśmy polecieli na A.
No. Chodźcie, tu jest atak, fajnie ten. Takie fajne przejście.
No to nie atakujemy, to wiesz. Obronić trzeba rozdzielić się na dwie części.
Ja sobie te tu...
Tam sobie fajnie można skampić.
No to wy się kampcie, a ja sobie bokiem przebiegnę, wejdę na plecy, pozabijam wszystkich. Zdobędę serię, honor i uznanie i...
Jak to jest tak marzyć fajnie?
Zginąłem.
I właśnie straciłeś honor i uznanie.
<laughs> Okej.
A były smoki w tej bajce?
Nie. No to postarajcie się chociaż.
Schować się.
<laughs>
No skubaniec tę tarczę włączył i go... No wyłączaj tą tarczę.
Nie. O! Jaki headshot. Nie, to nawet nie był headshot. Strzał w serce za 282 HP. Jebany kam.
Ej lol, koleś mi uciekł z 10, może z 5 HP.
Goń go.
Nie gonię go, bo tam siedzi 5.
No.
A, gridu jak w lolu, co niektórzy.
Ja nie griduję, przepraszam. Wow.
Czekać, teraz tu powoli. Ilu tam ich jest tak na oko?
Trzech, czterech.
Aha, to nie. To Manewr z tarczą nie wyjdzie.
Zaraz ci mówię, nie, dwóch chyba.
Spróbuję przez punkt B ich obejść.
No chyba, że wiesz, lecimy we trzech starszą, no to...
Tak, tylko że tam jest jeszcze snajper w okienku, który kara niemiłosiernie.
A wale to.
Spróbujemy... To leć.
Lol.
Czemu ludzki się nie dołączyłeś? Zresztą HP, ale dobra.
A, fuck. Co jest? Zubkampili się, nic nie idzie zabić.
Wow, nie tu. Gdzie ja idę? Dobra, przyjmujemy.
Wow, w 6.
6.
No to jest szansa, że to przejmiecie. Chyba że jeden dobry granat tam wpadnie. No już z was jest 5.
Ej!
Może się tak nie wychylajcie za bardzo. 3. Ludzie, bo ja tam nie dobiegnę, jak tak dalej pójdzie. Aha.
Przejmą spokojnie.
Już wiem dlaczego.
To ja lecę na B od razu. No, spoko.
Dobra, przejęli.
Nie, spokojnie, to wygramy już.
Kur...
<clears throat>
D, no.
Oj, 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 niedobrze, 250 tylko dostałem.
No co ty, haj, jestem zero. I jeszcze mi gościu plecy zrobił.
No bo ty jesteś Brylu.
No niby tak, ja jestem oryginalny. Nie jestem tak jak wy wszyscy, którzy biegacie za killami.
On biega za levelem.
To ty biegasz za to, żeby ciebie zabili.
Ja szukam głębszego sensu w tej grze.
Po co zabijać, skoro można iść na porozumienie?
Tak, negocjujemy.
Jak się zakampił?
Oni nam oddadzą te 3 punkty, a my za to ich nie pozabijamy. Dobry deal.
Poszedłbym na to, obiecuję. <clears throat>
Tylko wiesz, za samą wygraną byśmy za dużo nie dostali. Tak.
Tylko wiesz, rozważ różne przypadki, pamiętaj.
Tak, tak jak nasza kochana pani na matematyce nas uczy. Fuck, nie trafiłem.
Plus większy i mniejszy od zera, zawsze.
Ała, ała, ała. I serio? Nie, no to głupio tak będzie wyglądało, jak wyjdę na zero. Dobra. Nie wiem, kto tam przejmuje, ale przejmujcie, ja już tam biegnę.
Wow, coś mnie zdjęło, granat. I to jeszcze mojego.
A taki standard w tej grze.
Aha, fajnie.
Sniper killer idiot. I kill you. <clears throat>
A wiesz, taki standardowo dość, że nasi zabijają swoich.
No patrz, teraz w tym meczu Wings pokazuje teraz.
Pomóżcie mi, bo mam 8 HP i nie mogę się ruszyć.
Lecę. O, fajnie. No to C.
I tak, teraz idziemy na C.
Ej, ale C to jest banalne do przejęcia.
No jeżeli przyjmiemy, to mamy wygraną rundę.
Co ty mi nie powiesz?
Wtedy mamy Burman zaliczony ten. W końcu.
Ale to musimy... A to trzeba wygrać mecz czy rundę?
Rundę.
Rundę.
A to leci. Z palcem w dół.
A, mamy plecy Bulla, ale niech będzie.
Ała. Przez ścianę. Dobra, z 8 HP zostało mi 2. Kto da więcej? Zaraz polecę na... Zdejmijcie tego kampera na górze.
Wow, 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 ale mi zdjął.
Boże.
Nie czuję, że rymuję.
Ała! Skąd? Gdzie? W którym miejscu on siedział? Tak! Przez pół mapy mnie zdjął. Na farta chyba strzelił.
No w końcu kamper, no to chyba o to chodzi. Lecę za wami. Brylu, czekaj na mnie.
Nie, bo mi znowu wszystkie kile zgarniesz.
Bo lubię.
A co, zabronisz mi?
Wbijam do góry.
Ja biorę prawo, ty lewo.
Zgadza się, Brylman, teraz ja mam najlepsze staty z was wszystkich.
A ja dostaję po
Spokojnie.
Dobrze, że
dupie.
Ej, po lewej, po lewej, po lewej.
przewidziałeś.
No, co ty nie powiesz? Po lewej, po prawej, z dwóch stron.
No po lewej.
Zdjęty, zdjęty, zdjęty.
Dobra, Bulski. <laughs> Dobra, Brylman, ty go zajmiesz, a on go zdejmie.
Nie, ja sobie zejdę dołem.
A, i z tyłu był, na plecach. Brylu.
Dobra, może mnie nie złapie.
O, gońcie Bula. A może...
Głupie jest jedynie to, że tu trzeba taki kawał zapieprzyć.
I serio! I mnie dogonił. Na tarczy mnie dogonił.
O! Ale sobie przykampił gość.
Mogłem się niby obrócić.
Bo właśnie poczułem go na własnej skórze. Ej, 3 minutki, panowie, panowie, trzeba się streszczać.
Trzeba to przejąć, bo nam znowu nie zaliczy i znowu będziemy musieli specjalisty szukać. Albo kogokolwiek. Dobra, idę teraz z Wingsem, bo z bólem mi nie idzie.
Wow, wow, wow.
Spróbujcie przejść tam lewą stroną ich i...
Ja lecę dołem, nie wiem po co, jakimś kolesiem.
No dołem ich nie przejdziesz, jeśli im pleców nie zrobisz. Nie strzelać we mnie, koł. No serio, tu też siedział. Ja walę, biegam tak bez sensu po tej mapie.
Ajajaj. Ale ich tam siedzi zakąpiony, kurczę. Trzech w jednym miejscu, tam tylko z tarczą wjechać.
No właśnie, czekajcie na mnie.
Ładujemy się?
Gdzie ty jesteś?
Lecę za, Brylu, lecę za tobą i ładujemy się z tarczą.
No to dawaj.
O, ale sobie fajnie.
<clears throat> Chodź ty też, Wings, chodź ty też, ładujemy się do nich z tarczą.
Tylko mi...
No i po drodze się to mogę iść. A gdzieś spotykamy?
Na tych schodach.
No. No. Za B.
A po której stronie lewa, prawa?
B, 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 przed B. Za B.
No dobra.
Wow.
To jest B.
Ała, no chyba jeszcze nie. Dobra, Wingsu biegnij. I teraz gotowi?
No. Wow, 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 nie. Co?
No bula, co to ma być?
No nie.
Zakłócenie.
Leć na...
Dostałem.
Dobra, ja ci... Tu go...
Ej, lol, czemu mi tarcza nie zadziałała i się wyłączyła?
Zdejmij go.
Co? Ja.
Powiedz, że...
Prułem w niego połowę magazynku i gość dalej stoi.
No, ale tarcz, no bo tarczę ma. Ej, tam po lewej jest z tyłu.
Ale proszę zaraz koło niego stałem.
Brylu po prawej.
A, tarcza! Gdzieś czymś dostałem.
Po prawej, po prawej, po prawej.
Dobra, gościu po...
Obróć się i po prawej masz, za skrzynkami.
Wiem, widzę go, ale go tam nie zdejmę.
<clears throat> Musisz. Ej, minuta, nie ma szans, mamy to przejąć.
No... Kurwa. Dobra.
Nie klij. Dobra, przejmują, przejmują. Trzeba się tam teraz szybko władować. Nawet jak miałem tarczę, to bym z tarczą nawet pobiegł. Z tarczą albo na tarczy, pamiętaj. Tam jakiegoś frajera nam tu lata po respie.
Dobra, biegnę. Wow, mam aż 400 punktów.
Tu mi ktoś po plecach strzela, nie wiem kto. Ej, zostało nam 30 sekund, nie przejmiemy tego. Ej, tu jest... Dwóch ci chłopów na plecach siedzi.
No wiem.
Mnie też przy okazji zdjęli. Bo ci próbowałem pomóc.
A chciałem się tam na pałę ładować, po prostu.
Ajej.
Dobra.
Ale dobra, jeszcze szansa, tylko nie możemy im pozwolić u nich przejąć wtedy tego co. Nie ma, a tu nie ma dogrywki jeszcze?
No to nie, to... Nie.
Jest, musi być.
Nie ma.
Nie ma.
Nie ma?
Nie przejmiesz, to nie ma.
Jeśli my przegramy, oni przegrają rundę.
Jest dogrywka.
O, dogrywka. To niespodzianka.
Mówiłem przecież.
Ale nie, bo
A, to już, dobra.
A, dobra.
ktoś zaczął nas przejmować.
Tylko wbijajcie, że się na to C.
Wbijam się, tylko że wiesz, bez sensu się tak wbijać na pałę.
Jest sens, bo... No.
Jak już udowodniłem, to nie działa. Spróbuję im plecy zrobić, chyba że mi tu jakiś troll wyskoczy. O, mi. Kurde, on tu się...
Gdzie on jest? Starczy mnie zdjął, Mendo.
Nie! No, jasny gwint.
A i drugi się tam dalej.
Po prostu nie ruszajcie, że się z pozycji 80 sekund, tyle przeżyjecie.
I.
I GG.
No, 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 no. Jest!
Jest! Pierwsze zwycięstwo.
No. Pięknie.
Pełen skład. Dobra, ukończyłem wyzwanie.
Tak.
Medal za przejęcie. 4 ostatnie miejsca, a ja pierwszy.
Bula, nie, proszę cię, nie dobijaj mnie.
A Wings jesteś za.
Ja chyba wytnę moje statystyki później.
Brylu.
Zamarzysz.
YouTube.
Muszę się rozgrzać. To wiesz, tak.
To polecam ciepłą kąpiel.
Tak. Piątek, już prawie weekend. Znaczy już niby weekend.
Nie mów, że jest piątek, nikt nie musi wiedzieć. Dobra, dajemy.
Ale przynajmniej wszyscy będą wiedzieć, że to nagranie jest świeże. A nie, że nagrałem miesiąc temu i jeszcze nie wrzuciłem.
Ale może z piątku tego, wiesz, przed roku.
Przez wakacje.
Sprzed tygodnia.
Nie no, wszystko świeżutko wchodzi.
Na A jest. Coś tam player.
Dobra, zdjęty.
Asysta! Dobra, pokazujemy aktualnie klasę ładnie. O, Bulsku tam tu przylazł.
Żeby ksuć.
Ale powinien iść na drugi punkt. Pilnować drugi punkt.
Ja im plecy na tym robię. Gdzie mi tu?
Ej, pomóżcie że mi, bo ja nie mam jak tu wlecieć nawet. Kurde, no zdjął mi frajer.
Kamper dziadowski.
Brońcie że tego punktu. Ej, macie tam na schodach kolesia. Wbieg teraz. No właśnie.
Dobra, a ty gdzie jesteś, Blunan?
U nich pod respem robię dym.
Nie rób, że oni... Ej, przejmują nam...
Ale oni się zajmą mną, nie będą biegali po naszych punktach.
Ja nie mogę.
No, słuchaj, to nie jest...
Proszę sprawy w strzelaniu.
Bronić tego A i tyle.
I B.
Walić B.
Dwa trzeba obronić najlepiej. Chociaż na B nie idą, wszyscy na A.
Dobra, po serii 5 mnie zdjęli. Udało mi się ich utrzymać trochę od was, ale się nie udało utrzymać ich za długo. A nie przejmą. I przede wszystkim pozdejmowałem tych wszystkich kamperów z góry. Tam trzech snajperów siedziało.
Moja krew, Brylu, moja krew.
Tak, tak, tak.
No kto cię uczył grać?
No chyba nie ty.
A kto gra lepiej od ciebie?
No, tym bardziej nie ty.
<laughs>
No i ktoś mi znowu plecy robi.
Tobie tylko lepiej tą strzelbą idzie.
O, Brylas. A to ja strzeliłem prawie w ciebie, dobra.
No bo... Od tego jest ta strzelba.
A sobie ją z ciekawości wezmę teraz.
Ha, nikogo nie zabijesz.
No.
No, wiem.
Pierwszy raz to jest ciężko, ale później jak już obczaisz, o co chodzi w graniu tą bronią, to jest kosmos.
Ty Wings widzę też masz strzelbę.
No ja chodzę cały czas ze strzelbą.
Gdyby nie Wings i jego strzelba, to ja bym dalej na snajperze grał. Bo on zaczął na strzelbie kosmosy robić i... Fuck. Fuck, fuck, fuck.
Co mnie zdjęło właśnie? Ja się poddaję w takim razie. Aha.
Uhu, zdjąłem pierwszego swojego.
No, to pomściłeś mnie. To dzięki.
Pierwszego?
Co tak słabo?
Znaczy, w sensie ze strzelbą.
Aha. Chyba, że tak.
Dobra, ja spróbuję przejść do nich tam dalej.
Chyba, bo broń z trzeciego levelu kosztuje ile?
Ej, ale jakim cudem oni jeszcze nawet nam się nie
17?
Tak.
wbili na jeden ten?
O, 7,5 tysiąca mi jeszcze brakuje. Bo oni są kamperami, oni kampią jak cholera.
A, to jeszcze. To jeszcze około 10, dobra.
Asysta.
Dzięki. Dobra, wbijamy Brylu.
No nie mówię. Siedzi taki człowiek. Ała. Ała! Coś mnie klepie z tyłu.
Ajajajaj. Padnie, padnie. A, fajnie, tam jeden. Ale się obkampili tam na dole.
Fuck!
No właśnie czuję.
To on? Nie, bokiem. Któryś z boku.
Na pod zołcie, czekaj.
Cebula mnie zdjęła. O, obczajcie? Ej, przecież zdejmijcie rzecz tego kolesia.
Mnie... Fifi Penut. Spoko.
Zdejmijcie rzecz tego kolesia, błagam was. No ten B przejmie.
Dobra, zdjęli go.
Zdjęli go. Tylko teraz muszą to...
Czyli nie będzie dobra.
O, jest nas trzech, fajnie, dajemy gdzie? <clears throat> A czy B?
Znaczy nie, róbmy im plecy tak jak przed chwilą i spróbujmy zabić jak najwięcej.
No to mamy strzelbę wszyscy chyba, nie? No to
No to tak, jedziemy, kto to tam, Wingsu prowadzisz. Tylko żebyśmy nie zginęli wszyscy.
28 sekund.
O, to już nie prowadzę, idzie przed nami jakiś gość. A, fajowo, pewnie przedłuży czas.
O, w pizdu. Ale to dobra, to niech BS sami przejmą. Resztę trzeba odbić. Znaczy nie, no i patrz, teraz na plecy zabijamy.
Czy ja wiem, że zabijamy?
Dobra, zdjął mnie. Lol. Jeszcze trzy asysty miałbym ten medal. Niech ktoś ten zabija, jak ja mu asystuję.
I bula tam.
Punkt A, punkt A, help.
Tam bula ktoś jest? Że się cofnąłeś?
A, na A, na A, na A.
Jak mnie chłop zdmuchnął.
Ziom, dawaj na A.
Uważać tam. Dobra.
Ja lecę górą.
Zdjęli.
Ale punktu nie zdjęli, to się liczy.
No to wiem. 850, no.
Kurde.
Znowu? A się tam urąbali na ten punkt A.
Aha, bo patrzcie, dwóch graczy straciliśmy.
Zabiłem jednego.
A, to dlatego.
Jednego.
Teraz ich.
Aha, dwóch, dobrze. Ej, no nie gadajcie, nie gadajcie nawet. Bo się chyba walnę.
Dobra, punkt A nam przejmą, bo tam ich jest za dużo i... Tam ich jest 4, 5.
Czterech, bo widzę. A, i miałem sobie broń zmienić, cholera.
Dobra, straciliśmy właśnie punkt A.
A chodzi o to, żeby wygrać rundę, czy żeby wygrać ten?
Wystarczy, że teraz nie przejmą punktu C i wygramy.
Będzie remis. No tam będzie...
Ale tak, to wiem, tylko mi chodzi o tą, wiesz co, nagrodę.
A to nie, to jest wszystko jedno.
Ale chodzi o to, żeby wygrać rundę, czy mecz?
Chyba 3 rundy wygraj.
Ale jaką nagrodę, bo nie rozumiem cię w tym momencie.
Wyzwanie grupy szturmowej.
A to nie wiem, co ty wziąłeś.
Fuck.
Bo akurat...
To nie wybiera osoba, która...
Nie, to każdy osobno.
My akurat mieliśmy...
Aha, to ja nic nie, to ja nic nie wziąłem.
No, dobry ty.
A. Tak nam się nic nie wybrać. My akurat sobie zaliczyliśmy wezwanie grupy szturmowej.
No, ja z Wingsem już tak, a solowe... Jakie myśmy solowe brali?
No i nawet nie wiem.
Wygrać 3 rundy, aha.
Chyba tak. No to wygraliśmy jedną chyba.
No to teraz jakby była nie, dwie. Nie, jedną na razie. Znowu ktoś mnie klepie z daleka.
Pilnować tego, co jeszcze.
No ci chyba byłem plecy, jeśli z przodu. A.
Nie wiem, no gość ma na ten karabinek, więc zasięgiem mnie zniszczy.
Ale fajna jest grafika w tej mapie.
Ciemno.
No ja to dupię. Taka mapka.
Dobra, jeszcze 3 minuty i... Ten nasz specjalista z teamu to nie jest jakiś wybitny chyba. Tak siedzi z tyłu, nic nie robi.
A, fajnie.
Ej, bo my dalej mamy, teraz mamy jednego gracza w plecy.
Jak jednego.
Jednego.
Dwóch.
No ale oni nie...
Ale u nich nie ma jednego.
A, może tak.
Oni... Nie wiem, gdzie tu biec, żeby coś zabić i żeby mnie nie zdjęli w tym samym momencie.
Au, ale dostałem.
Do góry może coś... Serio? Gościu kampi na schodach. A dobrze, trzymajmy ich na dystans. Może jak oni będą kampić na nas, to przy okazji nie przejmą punktu. Przez te 2,5 minuty.
Wings, leciałbyś tam, bo tam jest koleś do zabicia.
Czekaj, Wing.
Ale oni się obkampili. Gdzie idziesz, to oni są prawie wszędzie.
Wiem, ty gościu jest z zasięgu. O dobra, zdjęli go.
Fuck! No, <clears throat>
Musimy iść na bliskość. Czym bliżej, tym lepiej ze strzelbą.
No my tak, tylko że nie możemy ich też zbytnio przypuścić tu do...
No problem jak ktoś nie ma strzelby. Ech, ma tylko takiego... Ej, nie, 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 nie.
Aj się chłop...
Nie dam. Nie dam wam przyjąć, chcę wypieprzyć stamtąd.
Ale się chłop obrócił. Fartem. Ej, bo no jednak przejmują.
Ej, no, bez kitu.
Wszedł jeden i nagle trzech się mu na plecach pojawiło.
4. Ej, nie, przegrałem to. Nie, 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 9 sekund nawet się nie zdążę odrodzić. Pierdziele.
Co nie zdąży się, mamy minut.
Co? No to GGWP, fajnie się grało.
Kurde plecy, cholera. Tam siedział jeszcze jeden.
Pierdziele.
Dobra, no to...
A my tamten wygraliśmy, no nie?
Tak, tylko teraz przegramy i będzie... No.
I przegrana. Nie był remis, ale jest będzie przegrana.
I dupa.
Czekaj, nie. Na razu ile mieliśmy tych punktów przyjętych?
W tamtym mieliśmy 3, czyli remis.
O.
Co nie zmienia faktu, że lepiej by było, gdybyśmy wygrali.
Remis.
3. Okej, remis. Też może być.
Nie może być.
Okej, ja wam na dziś dziękuję. Zapraszam do subskrybowania i komentowania mojego kanału. Ze mną był dziś Bula
Żegnam się.
i Wings.
Siema.
I zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Cześć!